Cześć. Zobaczcie, kto do nas przyjechał już. Oj! Kto tam tak szybko wstał? Kto tam tak szybko wstał? No. Chodź się pokaż tu wszystkim. Chodź się pokaż tu wszystkim. No nie bój się. Nie bój się. <laughs> Ale ty duża jesteś. Chodź tutaj. Chodź się pokaż. Chodź się pokaż. Chodź się pokaż. Tak ładnie leżałaś tu przed chwilą. I chciałem nakręcić taki fajny filmik, że wchodzę tu do ciebie. Cześć, wchodzę tu do ciebie, a ty leżysz. A ty leżysz. Bo jak koń leży, to znaczy, jeżeli nie jest chory oczywiście, jak koń leży, to znaczy, że w danym miejscu jest mu dobrze. Że się czuje bezpiecznie. Że się czuje bezpiecznie, niczego się nie boi, tak? Tak, Malineczko. Niczego się nie boi. I chciałem wejść tutaj do boksu. Ona tak ładnie leżała. I nakręcić z nią film, jak leży. Ale coś za głośno powiedziałem do tego, do telefonu i się wstała. No, zobaczcie. Jak? Fajna lizawka? Wszystkie koniki te osiołki mają swoje lizawki, wiesz? Albo w boksach, albo na podwórku. Ale ty jesteś piękna. Ale ty jesteś piękna. To jest mój ulubiony kolor koni. Taki brązowy z jasną grzywą. <laughs> Niektórzy się ze mną śmieją, bo to jest takie typowe umaszczenie takiego konia. Takiego wiejskiego konia z taką jeszcze strzałką na mordce, tak? Tak? Konie na wsi, co ciągają wozy, właśnie takie mają kolory. <laughs> Mi się te kolory bardzo podobają. Bardzo mi się podobają takie kolory. No. I ty masz właśnie taki kolor, jesteś brązowa. Masz taką jasną grzywkę, strzałkę na mordce. Malinka jest bardzo podobna do takiego źrebaka, którego kiedyś uratowaliśmy już z rok temu. Jak on miał na imię? Marcinek chyba. On był takim karłowatym trochę źrebaczkiem. No, umaszczenie miał takie, ale nie wychodź, nie wychodź. Umaszczenie miał takie samo jak ty. I pewnie też miał około roczku, tylko że był takim trochę karzełkiem. No i był generalnie chory, jakiś tam, nie wiem, nie znam się dokładnie, ale był po prostu, nie wiem, czy podczas porodu jakiś miał taką poważną chorobę, jak się urodził, czy, czy zaraz potem jakoś maleńki źrebak. W każdym razie był, miał bardzo słaby był, nie? No i u nas pobył troszeczkę, nie wiem ile u nas był, z miesiąc czasu, może nawet krócej. I się bardzo rozchorował. Przyjechała wtedy pani doktor, próbowaliśmy go ratować. No, strasznie to było. Naprawdę, on tak cierpiał. Masakra. I umarł następnego dnia.
No, to smutna historia, ale tu jest wesoła historia z tobą, tak? Znalazłem cię na targu, targu końskim, gdzie takie konie jak ty stoją sobie, jak ich, ich nie kupi, to jadą do rzeźni. No, piękna jesteś. Jesteś naprawdę piękna, ale nie wychodzimy. Musisz tu postać troszeczkę w boksie. Musisz postać tutaj chociaż ze dwa dni. Ciocia Ola cię odrobaczyła. No, po odrobaczeniu koń musi spędzić z jeden ze dwa dni, a najlepiej, nie wiem, trzy dni w boksie. Bo wtedy po odrobaczeniu on robi takie kupy. W tych kupach są właśnie te robaki, które są takie niedobre. I po to, żeby nie pozarażał innych koni, które są na, na padoku, yy, trzeba po odrobaczeniu go trzymać tutaj w boksie. Jeżeli wszystko jest z, konik, z konikiem dobrze, jakoś bardziej nie przeżywa tego pobytu w boksie samotnego, to wtedy po prostu siedzi ze dwa dni, później go puszczamy na padok. Także ty też pewnie za lada chwilę pójdziesz sobie na padok. Zobaczcie, kto tutaj się zaprzyjaźnił. No, nasz łobuziak cały czas tu siedzi, <laughs> tak? Siedzisz tu cały czas. No, masz przynajmniej teraz koleżankę ładną, tak? Bardzo ładną. Bardzo ładny kolor. Torcik, o, torcik tutaj jest. Ciocia Ola go już swoi, swoi, coraz lepiej. Chodzi nawet na spacery, ale jeszcze musi trochę tutaj postać. A Malinka tutaj koło niego jest. Piękna jest. Mój ulubiony kolor. Mój ulubiony kolor. Ale zobaczcie, jaka jest duża. No, na zdjęciach, na zbiórce się wydawało, że to jest taki... Czy ona jest młoda? Nie wiem, czy ona powyżej roku troszeczkę, ale jest po prostu z tych dużych, zimnokrwistych koni. Jest, już jest bardzo duża. Już jest taka, jesteś taka duża, że torcik mógłby przejść pod tobą, tak? Mógłby przejść pod tobą, ale bardzo miła jest. No, zobaczcie. Taka piękna. No. Trochę jesteś podobna do złotej, która u nas jest, tak? Trochę jesteś do niej podobna. Może się zaprzyjaźnicie. Będziemy mówili ludziom, że to jest mama i córeczka. Mama i córeczka. <laughs> Mama i córeczka, tak. I bardzo miła córeczka i bardzo ładna. Bardzo ładna córeczka, no. Chcielibyśmy z Malinką podziękować tutaj za pomoc wam. A jeszcze z Malinką wiąże się taka ciekawa historia. Ej, poczekaj, poczekaj, nie wychodzimy, jeszcze musisz trochę postać. Jak trwała zbiórka na Malinkę, tam w internecie jedna pani pisała nam, tak, pod twoją zbiórką pisała, że na tą Malinkę kilka fundacji zbiera pieniążki.
Co oczywiście nie było prawdą, bo Malinka, na Malinkę tylko my zbieraliśmy pieniądze, ja jej sam robiłem zdjęcia. I przyjechała tutaj do nas. Niektórzy ludzie jakby tak, no może, nie wiem, też próbują w internecie zabłysnąć, ale też może nie mają dużego doświadczenia z końmi, widzą jakiś, nie wiem, brązowy koń z jasną grzywą i myśli, myśl, pomyliło się komuś może, że to jest, że to jest nie ten koń, że to jest, że na tego konia ktoś inny też zbiera pieniążki, że ktoś inny też próbuje go uratować. W każdym razie na Malinkę tylko my zbieraliśmy pieniądze, zebraliśmy te pieniądze, zapłaciliśmy handlarzowi. Malinka przyjechała już do nas. Można ją obejrzeć, przyjechać na dzień otwarty, który będzie niedługo. Tak? Na początku marca będzie dzień otwarty. O, jest taka charakterystyczna, bo tutaj jak ma tą strzałeczkę, taką białą, to tutaj ma taką brązową plamkę. Więc po tym można ją rozpoznać. Nie da się jej pomylić. Nie da się ciebie pomylić z innym koniem, co? No. <laughs> Ej, kto mnie tu podgryza? Dlatego ja kręcę właśnie te filmy, tak staram się dokładnie pokazać te wszystkie konie, żeby nie było jakichś takich wątpliwości dziwnych, że ktoś tam, ale nie wychodź. Że my zbieramy pieniądze i chcemy ratować jakiegoś konia, który, który na przykład nie istnieje, bo też ludzie różne rzeczy piszą w internecie, który nie istnieje i zbieramy pieniądze i ten koń później do nas na przykład nie przyjeżdża, ale my zbieramy na konie, ratujemy je i one później wszystkie do nas przyjeżdżają, tak? Ale ty jesteś duża, ucho. I można je wszystkie obejrzeć, można je wszystkie pokarmić. Jeżeli jakiś koń na przykład już jest w adopcji, a nie ma go u nas, to też na stronie jest informacja u kogo, znaczy u kogo to może nie, bo nie możemy takich danych e, udostępniać, ale są zdjęcia z adopcji i zawsze można poprosić o takie zdjęcia, więcej zdjęć. My wtedy poprosimy tą osobę, u której jest koń, żeby wysłała więcej zdjęć, tak? Także każdy koń, którego ratujemy, na którego zbieramy pieniądze, ma jakąś swoją historię później po przyjeździe u nas. Najczęściej u nas zostaje. <laughs> Najczęściej u nas zostaje, tak? Ale też jak jest grzeczny, ładny i zdrowy, to oddajemy też do adopcji. No wiem, że chcesz wyjść, ale musisz tu jeszcze trochę postać. Tak? No. <laughs> Oj, nie kopiemy, wiem, denerwujesz się. Dobra, no już idź tu, schowaj się. W każdym razie dziękujemy z Malinką za pomoc. Właśnie ciocia Ola mówiła, że coś pokasujesz troszeczkę. Trzeba będzie to sprawdzić. Pani doktor do ciebie przyjdzie. Nie denerwuj się, no już cię zostawiam. Dziękujemy za pomoc dla Malinki i życzymy miłego dnia. Zapraszamy na dzień otwarty. Tą panią, która pisała, że Malinka gdzieś jest indziej, to też zapraszam. Niech sobie obejrzy Malineczkę, jaka jest ładna. Jaka jest ładna. Do zobaczenia, cześć.